Dzisiaj jesteśmy wspólnie z parlamentarzystkami i parlamentarzystami Koalicji Obywatelskiej we wszystkich 16 urzędach wojewódzkich w Polsce. Rozpoczynamy serię kontroli poselskich, kontroli parlamentarnych, które mają na celu sprawdzenie i ewentualną weryfikację wszystkich zaniedbań administracji rządowej związanych z walką z COVID. Przypomnę, że bylibyśmy w zupełnie innym miejscu, gdyby nie skandaliczne słowa Mateusza Morawieckiego, który kilka miesięcy temu stwierdził, że epidemii już nie ma. Przypomnę, że to pan Mateusz Morawiecki dla politycznych celów wzywał wszystkich seniorów, wzywał osoby starsze do tego, by uczestniczyły w wyborach, gwarantując, że nie ma epidemii. I co się okazuje? Rekordowe liczby zachorowań niemalże każdego dnia. Brakuje miejsc w szpitali. Brakuje szczepionek, które stały się towarem cenniejszym niż złoto. I wreszcie brakuje jakiejkolwiek strategii tego rządu związanej z walką z koronawirusem. Ten rząd stracił tygodnie i miesiące na wewnętrzne walki, na walki o wpływy, o stołki, stanowiska i o wielkie pieniądze, zamiast zająć się przygotowaniem Polski do kolejnej fali pandemii. Dzisiaj parlamentarzyści i parlamentarzystki Koalicji Obywatelskiej kontynuują to, co rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu. Wszystkie urzędy centralne, wszystkie ministerstwa i wszystkie urzędy wojewódzkie będą skontrolowane przez naszych parlamentarzystów, by udowodnić, że zamiast zajmować się przygotowaniem kraju na kolejną falę pandemii, ten rząd spał, ten rząd zajmował się samym sobą, a Mateusz Morawiecki jest osobiście odpowiedzialny za te zaniedbania, bo gdyby nie jego haniebne słowa, w których okłamał opinię publiczną o tym, że pandemii już nie ma, moglibyśmy być w innym miejscu. Są ze mną parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej, którzy dzisiaj w Katowicach rozpoczną kontrolę Urzędu Wojewódzkiego. Jest pani poseł Monika Rosa, jest pan poseł Mateusz Bochenek i jest pan poseł Wojciech Król. Ale w całej Polsce już w tej chwili rozpoczynają się kontrole w urzędach wojewódzkich i później w tym tygodniu będą kolejne akcje, o których Państwa będziemy informować. Rolą odpowiedzialnej opozycji jest kontrola władzy. Rolą odpowiedzialnej opozycji jest walka o bezpieczeństwo Polek i Polaków, podczas gdy rząd nie daje rady, gdy wprowadza olbrzymi chaos i nie ma żadnej strategii na walkę z koronawirusem. Bardzo proszę, pan poseł Wojciech Król.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan przewodniczący Borys Budka, w dniu dzisiejszym posłowie Koalicji Obywatelskiej rozpoczynają kontrolę poselską we wszystkich urzędach wojewódzkich. W tym składzie pani poseł Monika Rosa, pan poseł Mateusz Bochenek. Dosłownie za kilka chwil po tej konferencji udamy się do sekretariatu wojewody i rozpoczniemy kontrolę poselską w zakresie przygotowania administracji rządowej do przeciwdziałania negatywnym skutkom epidemii. W godzinach porannych z biura poselskiego wyszło drogą elektroniczną oficjalne pismo do pana wojewody informujące o tym, że przeprowadzimy taką kontrolę poselską. Wyszczególniliśmy wszystkie dokumenty oraz informacje, które będą nas interesować i liczymy oczywiście na współpracę z gabinetem wojewody. Poprosiliśmy również o osobę, która będzie do naszej dyspozycji, tak żebyśmy mogli sprawnie tę kontrolę przeprowadzić. Oczywiście interesuje nas przygotowanie administracji rządowej województwa śląskiego, pana wojewody do przeciwdziałania tym skutkom epidemii, czyli przygotowania odpowiedniej ilości miejsc szpitalnych. Chcemy również otrzymać szczegółową informację, ile osób na terenie województwa śląskiego jest zakażonych koronawirusem, ile osób jest hospitalizowanych. Będziemy również kontrolować wszystkie zakupy, które zostały dokonane w ramach tego paragrafu zakupowego COVID-19, czyli wszystkie zakupy, które miały służyć epidemii. Będziemy sprawdzać ich zasadność, będziemy sprawdzać, jakiego rodzaju zakupy były przeprowadzane. Za kilka chwil taka kontrola będzie przeprowadzona, a ponieważ ta kontrola jest przeprowadzona we wszystkich urzędach wojewódzkich, z pewnością te wspólne wnioski będą Państwu przekazane. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj w imieniu tysięcy, milionów obywateli i obywatelek Rzeczypospolitej Polskiej, którzy codziennie piszą do nas, SMS-ują, przychodzą w obawie o swoje zdrowie i o swoje życie. Martwią się, czy wystarczy miejsc w szpitalach. Martwią się skalą zachorowań. Martwią się, ponieważ lekarze też nie do końca wiedzą, jak procedury nowe wdrożone przez Ministerstwo Zdrowia będą funkcjonowały. Martwią się o swoje dzieci w szkołach, w przedszkolach, o to, czy szkoły będą zamykane, czy nie będą zamykane, o to, czy wystarczy środków ochrony osobistej. Dlatego dzisiaj w imieniu obywateli i obywatelek stoimy i idziemy kontrolować, czy województwo wyciągnęło wnioski z pierwszej fali epidemii, czy jest przygotowane, czy interpelacje, które wysyłaliśmy do Ministerstwa Zdrowia, przyniosły jakikolwiek skutek. Wiemy na pewno jedno, w Polsce brakuje szczepionek na grypę. Chcemy się dowiedzieć, ile tych szczepionek było w województwie śląskim, jakie zostały sprzedane w aptekach, ile tych szczepionek trafiło przez ministerstwo czy przez województwo do osób najbardziej potrzebujących i narażonych. Chcemy wiedzieć, jak wygląda sytuacja z mazobusami, jak będzie rozwijała się dalej epidemia i czy możemy czuć się bezpiecznie. A tego się obawiamy, że niestety nie.
Szanowni Państwo, chciałbym, żeby chociaż ten jeden raz polski rząd był mądry przed szkodą, a nie po niej. Bo niestety nie mamy najlepszych doświadczeń także względem walki z koronawirusem. Dzisiaj pytanie, które na pewno padnie w Urzędzie Wojewódzkim, dotyczyć będzie szpitala dla dzieci, szpitala zakaźnego dla dzieci w województwie śląskim, bo niestety od kilku tygodni takiej informacji nie jestem w stanie uzyskać od pana ministra, który poprosił mnie niedawno o przedłużenie terminu odpowiedzi na to pytanie. Dzisiaj potrzebne są miejsca właśnie w szpitalach zakaźnych dla dzieci. Nie pojedyncze łóżka, a potrzebny jest wydzielony także szpital. I dzisiaj także potrzebujemy nie same łóżka, bo dzisiaj tak często słyszymy o tym, ile łóżek mamy globalnie w kraju. Potrzebne są dzisiaj nam łóżka, potrzebna jest nam obsługa tych łóżek, potrzebne są respiratory. Dzisiaj tego nam tak naprawdę brakuje, kompleksowego podejścia do całego tego zagadnienia. I raz jeszcze podkreślam, niech rząd w końcu będzie mądry przed szkodą, a nie po niej, żeby w końcu zapanował jakiś ład i porządek, ale do tego potrzebna jest także współpraca i do tego potrzebne jest przede wszystkim spojrzenie na główny problem, jakim jest epidemia koronawirusa, a nie zajmowanie się wszystkim dookoła, a przede wszystkim dzisiaj, jak doskonale wiemy, rekonstrukcją rządu, układankami wewnątrzpartyjnymi, bo dzisiaj potrzebujemy takich odpowiedzialnych decyzji także dotyczących szczepień. Słyszeliśmy o tym, że jesteśmy przygotowani na zaszczepienie 2 milionów osób, a samych 75-latków i tych, którzy mają więcej lat, mamy 3 miliony w Polsce. Mamy 900 tysięcy osób pracujących w różnego rodzaju instytucjach pomocy społecznej, a raptem 600 tysięcy szczepionek dotychczas zostało wykorzystanych. Dlatego pytanie, które dzisiaj zadaję, gdzie można zgłosić się po szczepionkę, żeby później móc być zaszczepionym? Może w końcu rząd na to pytanie odpowie.
Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to jesteśmy do dyspozycji.
Mam pytanie o procedury chroniące najważniejsze osoby w państwie przed koronawirusem. Czy takie są? Jeżeli są, to jakie? I czy państwo jako parlamentarzyści macie jakiś lepszy dostęp do szczepionek na przykład? A drugie pytanie, druga seria pytań w zasadzie o rekonstrukcję rządu. Jaki to będzie rząd? Jaką rolę będzie tam pełnił Jarosław Kaczyński? Czy będzie tak naprawdę swoją funkcję pełnił, pilnując relacji Ziobry i Morawieckiego? I kolejne pytanie już o kopalnię i o to porozumienie zawarte z górnikami. Czy rzeczywiście to jest dobre porozumienie, czy ono będzie miało sens i skutki i czy Komisja Europejska wyrazi zgodę na 49, a jeżeli nie, to co wtedy?
Cały wachlarz pytań. Po pierwsze, jeżeli chodzi o dostęp do szczepionek, to najlepiej pytać pana marszałka Karczewskiego, bo z tego co wiem, to on publicznie mówił, że w jednej z aptek znalazł taką szczepionkę. Nie, ja nie znam szczególnych procedur, zresztą ja ich nie potrzebuję. Uważam, że każdy z nas powinien być traktowany tak jak zwykły obywatel. Tutaj nie powinno być równych i równiejszych. To rolą państwa było przygotowanie nas wszystkich do kolejnej fali pandemii. To państwo w okresie, kiedy Morawiecki i spółka zajmowali się układankami w łonie rządu, zaniechali tych działań, które w normalnej sytuacji powinny być podjęte, czyli przede wszystkim zabezpieczenie liczby szczepionek dla każdego. W piątek dowiedzieliśmy się z ust jednego z ministrów, że podobno w jednym z urzędów wojewódzkich nie jest tak źle, bo kierowcy pana wojewody zostali zaszczepieni przeciwko grypie, tak by pan wojewoda nie był poddany jakiemuś niebezpieczeństwu. No nie tak to powinno wyglądać. Dlatego moi koleżanki i koledzy w całej Polsce właśnie będą pytać, czy prawdą jest to, że urzędnicy administracji rządowej mieli dostęp do szczepionek, podczas gdy brakuje ich dla zwykłych obywateli. Czy prawdą jest to, co było powiedziane w piątek, że nawet personel z obsługi urzędników tej władzy był zaszczepiony przeciwko grypie, a na przykład seniorom brakuje tego typu szczepionek. No niestety, ale jeżeli by okazało się to prawdziwe, to aktualna staje się ta bardzo zła sentencja, która kiedyś padła z ust jednego z rzeczników rządu, a mianowicie, że rząd sam się wyżywi. To mam wrażenie, że możemy mieć sytuację, że rząd się sam zaszczepi, ale polscy obywatele zostaną bezbronni w walce z wirusem, jeżeli jest z wirusem grypy, jeżeli jest tak, że tylko 2 miliony szczepionek zostało zabezpieczonych. Jeśli chodzi o rekonstrukcję rządu, nie wiem, to będzie rząd chaosu narodowego. To jest, skrót jest prosty. Tu chodzi o pieniądze i stołki, PiS. Pieniądze i stołki, pieniądze, dlatego że oni się tylko tym zajmują od dłuższego czasu. Stracili mnóstwo energii na wewnętrzne wojny. Widzimy chaos w edukacji, chaos w służbie zdrowia, chaos, jeżeli chodzi o zarządzanie kryzysowe. Nie, więc czy to będzie Kaczyński wicepremierem, czy Kaczyński byłby premierem? Proszę zwrócić uwagę, szanowni państwo, przecież oni nie mówią o tym, że państwo ma funkcjonować lepiej. Nie rozmawiamy, dlaczego połączone Ministerstwo Nauki z Ministerstwem Edukacji ma działać lepiej. Dlaczego najpierw podzielili klimat i środowisko, a teraz klimat ze środowiskiem łączą. Najpierw stworzyli rekordową liczbę niekompetentnych ministrów i wiceministrów, a teraz Zmniejszają liczbę tych ministrów, ale za to tworzą urzędy centralne i nowych wicepremierów. Ten rząd na pewno jest wielką porażką Mateusza Morawieckiego. Bo ja bym na jego miejscu już dawno podał się do dymisji. Dlaczego? No jeżeli muszę prosić starszego kolegę Jarosława Kaczyńskiego, żeby utemperował mi mojego podwładnego, czyli Ziobrę, to znaczy, że nie nadaje się do pełnienia takiej funkcji. To jest wywieszenie przez Mateusza Morawieckiego białej flagi. On miał być kimś, kto da nową twarz rządowi, a tak naprawdę to jest i tak rząd Kaczyńskiego. Formalnie Kaczyński wchodzi do rządu i to jest jedyna pocieszająca wiadomość. Dlaczego? Dlatego, że wreszcie będzie go można formalnie postawić przed Trybunałem Stanu za to, co będzie działo się w wymiarze sprawiedliwości. Bo przypomnę, że to rząd najpierw Beaty Szydło, później Mateusza Morawieckiego odpowiada również za ten konflikt z Unią Europejską. I szczerze, tu obojętnie kogo by tam nie włożyli do tego rządu, czy 10 Czarnków, 20 Kaczyńskich, czy jeszcze tam innych orłów intelektu, to i tak to nie zmieni faktu, że ten rząd jest schyłkowy. Nie mając pomysłu na Polskę, wymyślają kolejne zmiany personalne. Czy ktokolwiek słyszał o jakimś programie nowym? Czy ktokolwiek słyszał o tym, że będzie lepiej funkcjonować służba zdrowia? Nie no, wystarczy iść do przychodni, wystarczy iść do szpitala, wystarczy zobaczyć, jak wzrasta liczba osób chorych na koronawirusa. To jest prawdziwy test dla tego rządu. I ostatnia rzecz, no przecież Mateusz Morawiecki już 3 miesiące temu zakończył pandemię. Niestety od słów pandemia się nie zakończyła. On się skompromitował, wykonywał być może czyjeś polecenia, działał na rzecz Andrzeja Dudy, żeby była reelekcja. Wysłano 10 milionów SMS-ów chyba do osób starszych, zachęcających do pójścia na wybory i udających, że nie ma żadnej pandemii w Polsce. I to jest kompromitacja i chociażby za to Mateusz Morawiecki powinien podać się do dymisji, a myślę, że byłaby sytuacja dużo prostsza. Gdyby Kaczyński był premierem, i tak on faktycznie jest, to jest rząd Kaczyńskiego. Natomiast Mateusz Morawiecki został sprowadzony do roli takiej, przepraszam za wyrażenie, ale pacynki, którą będzie sterował Kaczyński już nie z tylnego siedzenia, ale z fotela obok.
A porozumienie z górnikami i Komisja Europejska i jej zgoda na 49 rok?
No przede wszystkim <laughs> myśmy tutaj wspólnie z panem marszałkiem Saługą, wspólnie z posłem Gadowskim mówili o tym, że transformacja energetyczna to jest wielka szansa dla tego regionu. Ale górnictwo nie może być traktowane jako prywatny folwark związków zawodowych i kilku panów, którzy robią na tym wielkie biznesy. Górnictwo to jest część Górnego Śląska. Górnictwo to jest element systemu energetycznego, systemu bezpieczeństwa Polski.
I proponowaliśmy okrągły stół na Śląsku. Okrągły stół, który będzie jawny dla opinii publicznej, w którym wezmą udział przedstawiciele związków zawodowych, pracodawców, ale również środowiska osób walczących o czyste powietrze, o to, by przeciwdziałać zmianom klimatycznym, żeby wzięli udział w tych rozmowach również ludzie młodzi, ci, którzy na co dzień próbują wytłumaczyć dorosłym, że zmiany klimatyczne idą w zatrważającą stronę, jeżeli nie będzie radykalnych decyzji, to po prostu nasza planeta się skończy. Zamiast tego mamy dogadanie się na kilka, być może lat, spokoju społecznego. To nie jest porozumienie, które gwarantuje coś dobrego dla regionu. To jest chowanie głowy w piasek przez rząd, to jest zasypywanie na chwilę pożaru, to jest kupowanie spokoju społecznego. Na tym będą tracić mieszkańcy Śląska, bo sprawiedliwa transformacja energetyczna to wielka szansa dla regionu, ale nie transformacja, która skończy z węglem w 1949 roku, bo to jest za późno i to nic regionowi nie daje.
Czy są konkretne zastrzeżenia?